No i to znowu ja, prawda? Tak jak wyskoczyłem sobie po obiadku, mówię, pochodzę troszkę po lesie. Tu mam bliziutko, tylko 50 metrów od siebie, prawda? No i co się okazało, bo dzisiaj w nocy straszny padał deszcz. I co się okazało? Proszę bardzo. I ktoś mi niech powie, że na Alasce nie ma ryb, ani grzyb. Jest wszystkiego, rybów i grzybów. Prawda? No to jest piękny koźlacz. Nie, to są prawdziwki, nie koźlaczki, co ja godą. No i już i bierzemy je. Delikatnie ścinamy. Prawda? Piękne, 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 piękne prawdziweczki. No i co z nimi zrobimy? Ugotujemy oczywiście, tak. Przy samym tym zobaczymy. Oj, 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 aż urwałem z grzybnią. No oczywiście widzimy, że jest zdrowy. I już go do torby. Liścia musimy usunąć. Tylko liść odejdzie. O, i tu drugiego bierzemy, zaraz ścinamy. O, już mamy dwa. Za jednym zamachem. Od razu mamy dwa prawdziweczki. I wsadzamy je tutaj do torby. I już mamy ile tych prawdziweczków. Czekaj, to nie widać dobrze. O. No. Wziąłem tak kamerkę sobie, że można było ponagrywać. Jakby ktoś się pytał. Prawda? Już mamy następnego, tam już następny jest. I to same prawdziwki. No a to jestem ja. Wasz właśnie przedstawiciel tutaj. Oj, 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 oj. A ten to za mały prawdziwek, to nie będziemy go brali wcale nawet. Tylko idziemy dalej. No nie, tu jest za dużo ich, nie mogę nagrywać tak wszystkiego. O Boże, jaki piękny. O no, no z tamten to już nie wiem. O tu następny, o tu następny. A tu samochody jeżdżą i mi straszą grzyby. O Boże, następny. No nie, no przecież to nie było w planie tego. To miał być mały spacerek. O proszę, jaki piękny. Zaraz go przybliżymy. Gdzie on jest tutaj? Gdzie te drzewo? Zaraz, trzeba go przybliżyć, ale gdzie on jest? Chyba już tak, o, proszę bardzo. Jaki piękny, duży. Zaraz go sprawdzimy, ale w ten sposób go sprawdzimy, że przetniemy na pół, czy nie jest przypadkiem robaczywy. O. I zobaczymy, co nam pokaże przecięcie na pół. Nie, widzę piękny. Nawet nie ma śladu po robakach. No proszę bardzo, i co to? To jest właśnie Alaska. No i daleko stąd nie muszę chodzić. No i wyskoczyłem tylko sobie na 10 minut. O, bo, ale tego jest. No co ja z tym zrobię wszystkim, no. Ale już jestem, to już muszę je obcinać. I sprawdzamy oczywiście, ale piękne, zdrowiutkie wszystkie. I tu następne mamy.
Ale jest tych, ojejku, co się dzieje? No takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Jak nie było, to nie było. Był okres na ryby, a teraz na grzyby. I następny. I się za chwilę muszę schylać tylko. O, ten jest troszkę robaczywy. Tam chyba dwa robaki miał w środku. Ślady były. Prawda? I idziemy dalej. O, tu następny. Jest już i daleko nad nim muszę się ruszać w ogóle, no. Kurczę, ile tego nazbierać, żeby nie za dużo. Bo cholera, trzeba będzie później gotować. Ja już mam dość tego. Albo ryby, albo grzyby. Także mam wszystkiego w bród. Ale co ja będę z tymi grzybami robił? To następny, następny widzę już. No nie, no ludzie, weźcie mnie z tego lasu, zabierzcie gdzieś, wywieźcie mnie gdzieś na jakąś pustynię, tam gdzie nie ma grzybów, kurczę, bo ja tu zwariuję chyba. No dostaję normalnie szał wpada. No, gdzie to, kurczę. Grzyby, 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 grzyby. Gdzie się nie podejdzie, prawda, już i trzeba ścinać to. Dobrze, że nie ma psa, bo mi by tu wszystko podeptał. No ale miałby radochę chociaż. No, idziemy dalej. Na razie chodzimy przy samej drodze, dobra. Będziemy cicho, żeby nie wystraszyć tego. No i żeby klientów tutaj nie nagonić. Bo to jest normalne. No to na razie, o, na następny. O, następny już widzę. O, tam następny. No nie, ja sobie nie poradzę z tym wszystkim. No nie, nie mogę. Dobra, na razie. Żegnam i muszę powycinać to i dopiero później spotkamy się, jak wytnę wszystko.